Tu mamy taki fajny bajer, żeby dojść do tej świątyni, która się znajduje na tej małej wysepce, trzeba się przeprawić tutaj przez, no przez morze w sumie. Mało kto w sumie się odwa... O jego... <laughs> Mało kto, mało kogo stać na odwagę, żeby tu przejść, tak jak widać turyściaki wszędzie są tam poustawiane kincole, nie kincole. Ale warto tu przyjść, żeby zobaczyć. Patrzcie, jak to fajnie wszystko woda zabrała, pozbierane wszystko wokół tutaj te klify. Pięknie. Dobre, idziemy. Przybyłem tutaj w sumie na południe samego Bali. Jest tutaj świątynia, która jest najpopularniejsza, najsławniejsza i najwięcej wierzących tutaj do niej przybywa hinduistów. I tak, no w sumie było warto, fajne. Są tu takie ścieżki, jak tutaj właśnie widać, dookoła i wszystko prowadzi wzdłuż klifów. Jest to na samym południu, także można dosłownie zobaczyć koniec świata. Zapłaciłem jakieś trzydzieści tysięcy, czyli to jest około jakichś ośmiu złotych, czyli nie jest najgorzej. Wypożyczyłem sobie dzisiaj skuterka za jakieś trzynaście złotych na cały dzień i śmigam. Jak widać po mojej opaleniźnie, jak Polak na budowie.
Ale w końcu chycę trochę słoneczka. Dychnę elegancko i jest tanio, naprawdę jest tanio. Indonezja jest tania. Mimo że jestem na Bali, które jest w Indonezji niby najdroższe, to jest tanio, naprawdę. Idziesz do restauracji jakiejś takiej, wiadomo, na głównej ulicy zapłacisz dużo, bo zdzierają z turyściaków, ale pójdziesz w boczną jedną, drugą uliczkę i za siedem, za siedem złotych zjesz, no nażrysz się po prostu. Dostaniesz główne danie, do tego jakieś picie, jakaś przystaweczka, na serio jest tanio. Idzie, jak sobie poszukasz, pochodzisz, to znajdziesz za, za darmożkę, za darmożkę się nażresz. No i tak, wizę w sumie mam na miesiąc, ale szczerze powiedziawszy, tak mi się tu podoba, że spędziłbym na Bali cały miesiąc. Chyba ucieknę na taką wyspę, która jest tu niedaleko, która jest po prostu, no, nieodwiedzana przez turystów, ale jest po prostu bajeczna, magiczna. I jest taka opcja, że wezmę sobie tu wypożyczę skuterek za grosze na jakieś trzy, cztery, może pięć dni i tam są miejsca kempingowe, gdzie normalnie sobie możesz rozbić swój kemping, czyli dla mnie baja. Myślę o tym cały czas, myślę. Tak samo jak myślę o surfowaniu. Bo w sumie, w sumie nawet niewiele to kosztuje, muszę sprawdzić. Ale kurwa, jeżdżę tu po tych plażach, obserwuję tych surferów, tych amatorów, profesjonalistów. Uff, sztos, sztos. No i w sumie będąc na Bali i nie surfować, chyba muszę się jednak skusić. To tak, stary zrobił zakupki, idzie właśnie teraz na busa. I jadę do następnej miejscowości, czyli do Ubud, wyruszam z tej Kuty. Jak widać za mną w sumie na całych ulicach wszędzie jest zakorkowane. Nie ma tu reguły, czy jest rano, czy południe, czy wieczór, no stop korki. I tak, jeśli będziecie na Bali, to musicie spróbować surfowania. Ja trochę się bałem, byłem przerażony, ale spróbowałem i wczoraj, i dzisiaj. Jest naprawdę tanio. Dwie godziny surfowania z instruktorem to jest koszt około czterdzieści złotych, także w sumie to jest nic. A dzisiaj sobie wypożyczyłem tylko samą deskę, już bez instruktora i płaciłem za dwie godziny jakieś dziesięć złotych. Także sami widzicie, że to są śmieszne pieniądze. A być na Bali i nie surfować, to jak być na kopalni nie zobaczyć w sumie węgla. Także jeśli będziecie, polecam.
Tak, póki co.
Powiem wam tak, póki co, no Bali wymiata. Ogólnie Indonezja jest zajebista. Podobno reszta wysp jest jeszcze lepsza niż Bali, bo nie ma tak po prostu dużo turystów. Każdy, każdy po prostu zmierza tylko i wyłącznie do Indonezji po to, aby zobaczyć Bali. No nie powiem, bo na razie jest zajebiste. Kuta, te miejsce, w którym surfowałem, no to jest w sumie mekka surferów. No jedno z najlepszych miejsc do nauki surfowania. Nie tylko dla początkujących, ale znajdą się również plaże dla zaawansowanych. A tak wygląda każdy wieczór w każdym turystycznym, większym mieście, wsi, byle kaj. Totalny rozpierdol, bo w sumie samochodów czy aut jest tyle samo, co i mieszkańców. Do tego jeszcze dochodzą turyściaki, którzy wypożyczają skutery. Także sobie pomyślcie, na każdym skrzyżowaniu stoi po dwóch, trzech gliniarzy, którzy w ogóle tego nie ogarniają. Totalny rozpierdol.
No i tak stary wspominał, wypożyczył se skuterka, taka fajna Honda, nie wiem co za model, Vario, sto dwadzieścia pięć. Wcześniej takim jeździłem podobnym na... w Tajlandii i powiem wam, że zapierdala. Teraz mam taką ścieżkę około dziesięć kilometrów, bo jadę na tarasy ryżowe. Sprawdzimy, co ta maszyna potrafi. A co? Przybyłem właśnie na te tarasy ryżowe, zobaczcie sobie. Tutaj jest takie wejście, wzdłuż uliczek są takie porobione kafejki, gdzie za wejście sobie życzą jakieś dziesięć tysięcy. W sumie to nie jest za dużo, bo to jest jakieś dwa, pięćdziesiąt, coś koło tego. Ale stoją naganiacze, cwaniaczki, myślą, że ktoś kupi. A tu jest takie oficjalne wejście, o którym w sumie nikt nie wie, ale na Maps mi jest zaznaczone, że wchodzisz z Afriko. Wszędzie, no, żeby zedrać kasę. Ale zobaczcie, bajeczka. Przybyłem właśnie do świątyni hinduijskiej Gunung Kawi. Jest to jakieś może z piętnaście kilometrów od Ubud. W sumie jak większość świątyń, tarasów ryżowych, jakichś wodospadów. Ubud to jest taka miejscówka, żeby tylko zostać, przespać się, wypożyczyć skuter i jechać w trasę. Pokażę wam tutaj, nie będę wam Gadał pierdół i pokazywał swoją twarz, także poglądajcie se, a ja sobie coś pogadam. I tak, w sumie do większości świątyń wstęp kosztuje tak od dwóch do dziesięciu, dwunastu złotych. Tutaj akurat zapłaciłem około dwunastu złotych, tak? Dodatkowo w gratisie dostajesz sarogong, który można wypożyczyć albo większość kupuje. Ale ja w sumie nie będę kupował, bo wszędzie jak gdzie w cenie biletu dostajesz za free, także wypożyczasz. Także mi jest to zbędny balast, który dodatkowo by zaśmiecał mój plecak. Co wam więcej mogę powiedzieć? Na Bali są w sumie same hinduiskie świątynie. Hindusów jest tu masę, nie spotkacie tutaj muzułmanów. A jak spotkacie, to można policzyć na e, palcach jednej ręki. Jest tu masę świątyń. Na każdym po prostu kroku można spotkać jakieś małe ołtarzyki, gdzie są porozstawione jakieś dary, kadzidełka, także dla fanów kadzidełek Bali idealnie. To jest fajne, w skale wykute, podoba mi się to. Ale dobra, idziemy dalej. Tam są jeszcze takie jakieś baseniki, trzy czy cztery, z czego? No oni tu uważają, że są to święte źródła, które oczyszczają ich duszę, umysł i ciało. Także jeśli będzie można, to nawet ja się wykąpię, a w pozostałych nie można, bo tylko służą do obmycia ciał zmarłych. Także tam nie wskakujemy.